Siema moi kochani, ja Bobka osiemset dziesięć. Witam was w kolejnym już trzecim odcinku z serii Kingdom Rush Frontiers. Eee, już trzecia mapa nas tutaj czeka. Save Oasis. Eee, nie wiem, czy będzie łatwo, nie wiem, czy będzie trudno. Jak widzicie, odblokowaliśmy level trzeci do wszystkich wieżyczek. Tutaj mamy, jak to wygląda. Żołnierze są już tacy kurde rycerscy z tarczami.
I have no fear.
<clears throat> Ta mapa kojarzy mi się z Star Warsami, bo są takie takie zwierzątka. I coś, tu siedzą jakieś knypki, bo mapy są najczęściej właśnie interaktywne, że jak na coś klikamy, to coś się dzieje. Tu siedzą knypki, ja się ich boję, bo nie wiem, nie wiem co oni mi mogą zrobić. Ale dobra, jak, jak widzimy, w takim rogu można tutaj świetnie walnąć armatę.
Loaded!
Ech. Tu sobie klikniemy maga.
Might and magic.
Oczywiście żołnierzy, żeby tankowali wszystko. Eee, łucznik.
Have at thee!
O, fuck! Ale żem skopał. Jeszcze raz. Cicho, nikt tego nie widział.
Il shade is gone.
E, mag.
Like a
Żołnierze. Armata. Łucznik. Łucznik. Oraz łucznik.
bullseye!
Pięknie się wszystko tutaj zgadza. Tych na środek, bohatera tutaj do nich raczej.
Frosty. I have no fear.
Nie, chwilę, co ja robię? Tych możemy tutaj lekko cofnąć, żeby mag tutaj miał ręcz. No i zaczynamy, nie, nie będziemy się opitalać. Tutaj wszystko pięknie na razie ustawione. Mm, więc tutaj mamy już dziesięć fal, jak widzicie. Więc to się wsz-, razem wszystko powiększa. I zaraz zobaczymy, jak nasz bohater po zmianach w ostatnim odcinku da sobie radę z tymi wszystkimi najeźdźcami. <clears throat> No jak na razie wszystko idzie jak po maśle, łucznicy ich zabijają, zanim oni jeszcze dojdą. Tutaj <gasps> on strzelił, patrzcie, pa-, po co on, tu, oni nam pomagają, czy oni zabijają naszych? Bo czasami jest takiego, że są tacy, taki, tacy wkurzający ludkowie, co zabijają naszych żołnierzy, a czasami jeszcze są tacy, co nam pomagają, więc nie wiem, trzeba obserwować, jak będą strzelać. No jako pierwsze ulepszymy sobie łucznika, tego łucznika na środku, bo on nam tutaj działa na dwa fronty. <clears throat> Jak widzimy, mamy szybkie wilki. No i są, one są po prostu wybijane. Jak ja to nazywam, to jest szybki zarabiacz kasy, bo to są takie małe gówna, których jest dużo, dają dużo kasy i są słabe. Więc to jest zjadane na kilka hitów, nawet nie ma co się nad tym zastanawiać zbytnio.
<clears throat> Padają jak kurcze muchy normalne, jeden hit i git. A im się zrymowało. Ulepszyłbym teraz tych knypków. Tutaj mag bardziej służy nie do zadawania, znaczy no do zadawania damage'a, ale jak go ulepszymy, on dostanie range właśnie dotąd. I on służy bardziej tutaj do takiego dobijania e, tych, którzy uciekną, bo on zadaje duży damage, <clears throat> ale jest dosyć wolny. E, I następne, myślę, ulepszymy sobie tą armatę, żeby ona była jeszcze, jeszcze szybciej strzelała, jeszcze mocniej strzelała. E, albo ewentualnie tych dwóch łuczników. Albo nie, tych dwóch na drugi level i potem tego na trzeci level może. Się zobaczy, Rain of Fire możemy walnąć, żeby tych tankersów tutaj rozwalić, żeby jakoś oni zbytnio życia nie tracili. Potem nie będzie w ogóle jednostek. <clears throat> No i na razie jest wszystko spoko. Tu możemy ulepszyć tego łucznika na drugi level. Tego również. Znowu strzelił. Aha, dobra, to strzelają, oni strzelają we wrogów. Mają taką snajperkę, dlatego to nam bardzo pomaga. To jeszcze im pomocników daj, dajmy, jeszcze, żeby im jeszcze bardziej pomóc. Żaba, patrzcie, tu była żaba. Żaba gdzieś skakała. No i następna fala, przyspieszamy, dostaliśmy kasę. New Enemy! War Hound. O, też takie wilki. Magic Resistance, czyli że są odporni mniej więcej na magię. Eee, eee, więc to będzie ciężkie. Ale nie są aż tak szybkie jak ich, jak to, to jest mamusia, szła mamusia, szedł tatuś, teraz idą wszystkie dzieci. Eee, <clears throat> mag, pierwsze ulepszenie na magu tam w menu, w tabeli, to jest właśnie, że e, redukuje właśnie wszystkie efekty Magic Resistance, czyli odporności na magię, co nam bardzo pomoże, dlatego to sobie też w niedalekiej przyszłości ulepszymy. Tu teraz bym sobie ulepszył artylerię, która się bardzo przyda. No jak widzicie, na tych gnojkach zarabiamy dużo kasy, <clears throat> więc spokojnie wszystko idzie, bez jakichś większych strasznie problemów. No, teraz idzie cała rodzinka, kurczę. Mama, tata, babcia, dziadek, wujek, ciocia i dziecioczki. Żabka, żabka. Bloodlust, okej. Przyspieszamy, co będziemy czekać. Kolejny tip. Resist damage, jak mają medium tarczę, to, to właśnie uzyskują właśnie mniej, mniejsze obrażenia od magów. Yy, właśnie jak mają taką niebieską tarczę. A jak mają taką normalną tarczę, to mają jakby normalny pancerz. Yy, I są po prostu odporniejsi na ataki od łuczników, armat i żołnierzy.
<clears throat> Maga sobie tutaj zaraz ulepszymy. Rain of Fire sobie tutaj puścimy, co się będziemy starali z takimi knypkami. O, ale snajper ustrzelił gnoja. Ulepszymy sobie maga, <clears throat> żeby tu żadnego problemu nie było. I potem ulepszymy sobie prawdopodobnie tego łucznika tutaj na środku, który działa na dwa fronty i zadaje naprawdę duże obrażenia, więc naprawdę warto. No tutaj się pasą to takie... Nie pamiętam, jak one się ze Star Warsów nazywały, ale ta mapa naprawdę wygląda jak ze Star Warsów. Żaba, żaba, co? Aha! Kliknąłem na żabę, czemu ona tańczy? What the fuck? <laughs> Nie czaję. O, i to jest trzeci level łuczników, dalej już nie możemy ulepszać. Wow, co to jest? Immortal! Armor, czyli mają dużo armora, duży damage. Return as fallen? Da fuck, co oni się odradzają? Lol, nikt nie kminie. Ale dobra. Tu jeszcze sobie postawimy jednego maga, żeby on jednak trochę działał. Mm, bo jak tu ten gościu zostanie z połową H P, to mag go nie dobije. Tego tu trzeba sobie walnąć jeszcze maga. Się naprawdę bardzo przyda. <clears throat> Wow. Naprawdę on ma duży ten armor. Ale poradzili się. O, go pięknie ustrzelił. Piona brachu. Co z nim pięknie poradziliśmy. Bez jakichś większych problemów. Stawiamy maga. Tego maga tutaj zostawimy, tak awaryjnie się może przyda. Yy, I na to myślę teraz nie będę tracił Rain of Fire, bo jeszcze mogą przyjść te Immortale, taka większa grupka. I będzie mi potrzebny Rain of Fire. O, jak już mówiłem, teraz idzie dwóch. Maga bym tego ulepszył. Czym prędzej. Naprawdę się przyda. Okej, git. Mag ulepszony i teraz idziemy w łuczników. To <clears throat> tutaj są szybkostrzelną maszyną do zabijania. To możemy Rain of Fire pocisnąć, żeby nie było jakichś większych problemów z nimi. Ale kolejny raz pięknie ostrzelił. Piona dla ciebie. <clears throat> O, to już siódma fala. To szybko tutaj widać, wszystko idzie. Ale jako że mamy dobre rozstawienie, mm, to jeszcze nikt nam nie przeszedł, więc to plus dla nas. Te knypki się tutaj czają tylko, żeby strzelać. My im oczywiście pozwalamy. To są nasi przyjaciele i nam pomagają. Dobra, za sto pięćdziesiąt się łucznika ulepsza drugi raz. Immortale idą z tej strony, więc raczej jako, raczej jako pierwszym właśnie tych łuczników ulepszył. Tutaj pomocników damy. Jak widzicie, bohater walczy i ten biały pasek to jest doświadczenie, które on zdobywa podczas walki. Ej lol, patrzcie, oni się w takie mumie wtedy zamieniają. Fajna rzecz. <clears throat> Ale te immortale jakoś super większego tutaj, kurczę, problemu nie stanowią.
Eee, tu jeszcze ulepszymy sobie. Pomocników damy, żeby jeszcze większa siła tej ognia była. I jakiegoś problemu większego z nimi tutaj nie ma. Z nimi też w sumie nie, bo teraz jak te immortale przyszły, to, to jest banał, kurde, w sumie. Eee, trochę kasy przynajmniej dostaniemy, jak ulepszymy. I teraz ulepszymy sobie tych knypków. Mm, jeszcze bardziej tutaj pomogą nam tankować wszystko. Albo w sumie, nie, tych knypków. O, widzicie teraz taki zamek, oni mają takie zbroje. Alister, Benry i Badrian. Badrian, what the fuck, jest takie imię? Nie, może angielskie jakieś. Mumia, mumia się z tego robi. <clears throat> Jak widzicie, ten magma już ręcza, więc jest naprawdę bardzo dobrze. Eee, to jeszcze moglibyśmy ulepszyć. Ale to jest za trzysta dwadzieścia, więc myślę, że sobie pozbieramy trochę kasy i nam się uda w niedalekiej przyszłości to zrobić. Choć w sumie to jest ósma fala. Ta fala się skończy, jeszcze dwie fale i koniec poziomu. Więc nie ma co aż tak bardzo myśleć w przyszłość. Tylko trzeba myśleć nad teraźniejszością. <clears throat> Śmieszne są te stworki. No, git, proszę, już uzbieraliśmy pieniądze. Kolegów klikniemy tutaj, żeby pomogli. Rain of Fire zdałem sobie na koniec. Ostatnia fala może być właśnie, gdzie będzie dużo immortali szło w jednej grupie. To wtedy ich ściśniemy. No i ciskamy sobie tutaj. Widziałem tam X trzydzieści osiem. Aha, to te pieski teraz idą. Pieski, wilki. Bóg wie, co to jest. <clears throat> To jest już przedostatnia fala. Więc yy, myślę, na jakichś pierwszych levelach właśnie nie spodziewam się niczego, znaczy w sumie to trzeci level, nie? Ale na tych właśnie mniej więcej pierwszych levelach nie spodziewam się niczego takiego ekstra. Ale potem jak się zacznie na przykład walka z bossami, to to już jest masakra. Bossy są czasami naprawdę ciężkie i trzeba znaleźć sposób na te bossy. Eee, co oczywiście w tej serii będziemy próbować zrobić. Będziemy próbowali rozgryźć tą grę. Eee, na razie tutaj widać, mamy dużo. Ulepszymy sobie tego maga. <clears throat> Mamy dużo pieniędzy. Tego w sumie też sobie ulepszymy. Pięknie. No i mamy już wszystko ulepszone na trzeci level. Tego teraz nie będziemy kombinować, tylko po prostu ciśniemy i czekamy, co się stanie. <clears throat> Ewentualnie będziemy używać tych, tu możemy jeszcze ich dać, żeby ich było więcej.
Rain of Fire tutaj w pogotowiu idzie. Jak sobie nie będziemy radzić, to, to będziemy używać. Mag sobie radzi z tymi immortalami, więc spokojnie jest w miarę. To już mamy dwóch magów i ten mag ma ręcz dotąd, więc naprawdę jak ciśniemy na dwa fronty, to jest naprawdę fajnie. <clears throat> Ci też kurczę pestka. Pieskowe mamusie też jakoś spokojnie, bez dupy nie urywa, bez żadnych tutaj jakichś magicznych, niebezpiecznych rzeczy. <clears throat> O, idzie grupka immortali. Jim, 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 Jim. Pff, no coś im zażarło. Ale tak średnio sobie tym trafiłem. No ale dobra, jest git. <clears throat> Nic, mam nadzieję, nie przejdzie. Tu jeszcze damy kolegów. Nasz bohater wbił prawie już trzeci level. Jesteśmy z niego dumni. Trzymamy kciuki, tutaj go jeszcze wystawimy. Taki mały paseczek został, żeby on sobie wbił ten wyższy level. Jeszcze tutaj kolegów przywołamy. Ale niepotrzebnie, bo to już była ostatnia fala. <clears throat> Oczywiście Victory, trzy gwiazdki, bez jakiegoś większego problemu. Odblokowaliśmy nowego bohatera. Yy, Mirage. To jest taki bohater, ja tym bohaterem przedtem jakby walczyłem. Yy, przedtem sobie grałem tym bohaterem. Yy, naprawdę bardzo fajny bohater i ogólnie polecam. Yy, więc naprawdę fajne jest. Tutaj sobie ulepszymy to i to. To jej daje range'a. To jej daje dodge. Czyli to jest taka umiejętność, że ona się pojawia przy wrogu, zadaje mu duże obrażenia i się teleportuje na to miejsce, co była. Ponieważ to jest taki wojownik, który ma trochę armora. A to jest taka łuczniczka, znaczy no łuczniczka, łuczniczka. Ona rzuca nożami, ale nie ma, armo, nie ma armora, i za, ale za to jest strasznie szybka. I to taki assassin. Yy, to jej movement speed powiększa. To jest coś takiego, że ona wysyła dwa takie cienie, mm, trzy cienie, które tam zadają damage. A to jest taki mocniejszy, mm, mocniejszy kill, mm, bardziej taki, znaczy mocniejszy hit, taki crit. E, no i ona jest generalnie naprawdę bardzo fajna, więc będziemy sobie nią grali. Upgrade'y, trzy upgrade'y, akurat Don, tutaj już mamy wszystkie, wszystko na łuczników zrobione, więc teraz ciśniemy w tych dwóch. Mm. Więc jest git. E, a ja was oczywiście już zapraszam do komentowania, subskrybowania, e, oczywiście lajkowania i zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Kingdom Rush Frontiers.